Siema wszystkim. Dzisiaj parę słów o Avengers Endgame. Byłem już pięć, sześć, może siedem razy na seansie, ciężko mi już to zliczyć. No i podzielę się takimi pierwszymi wrażeniami, bezspoilerowymi oczywiście. Może zacznę od reakcji publiki, bo jak pewnie każdy wie, jesteśmy narodem takim mało wylewnym. A tutaj po raz pierwszy się spotkałem, kurczę, no z czymś takim, że niektóre sceny wywoływały w publice brawa, bądź kurna okrzyki jakieś, kurczę, tak, po prostu szaleństwo, kurczę. Naprawdę nigdy się jeszcze z czymś takim nie spotkałem. O, co do, co do publiki, jeszcze jednym, na jednym z seansów byłem z dubbingiem i tam śmieszna scena była, no było ma, masa dzieci, dosłownie dzieci, i siedział obok mnie ojciec z całą rodzinką, jego synek, ja wiem, tam taki z osiem lat, w pewnym momencie zapytał się ojca: tato, kto to jest? A na ekranie był jeden z oryginalnych Avengersów i ojciec po prostu zatkał dzieciakowi twarz i się rozejrzał, kurna. Chyba, chyba się spodziewał, że jak ci wszyscy fanatycy zebrani w koło usłyszą dzieciaka, że nie, nie rozpoznaje, kto to jest, to stwierdzą, że mały musi przestać żyć. Więc no, po prostu salwy śmiechu, e, brawa, okrzyki, naprawdę pierwszy, pierwszy raz się z czymś takim spotykam. E, no i tak od siebie, pokrótce. Naprawdę będzie masa humoru, jak jeszcze nie byliście, tak, jeszcze nie wiecie. Będzie masa humoru, masa łez, choćbyście byli nie wiem jakimi twardzielami. Eee, kurczę, epickość taka, że o ja pierdolę, zwroty akcji, no dużo smutku, ale i dużo radości, takich podniosłych scen, naprawdę, naprawdę. Oj kurwa, tak bardzo polecam, że hej. I za każdym razem jak, jak byłem z tych pięciu, sześciu czy siedmiu razy, to za żadnym kolejnym razem się nie nudziłem, tak samo dobrze się bawiłem, tak samo mi film grał zajebiście po prostu na emocjach. I w sumie film jest tak długi, że za każdym razem też odkrywam jakieś tam drobne szczególiki, których wcześniej nie, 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 nie dojrzałem. Tak więc jeśli ktoś z was nie był, to bracia i siostry do kin, kurwa. Więc emocjonujących seansów i trzymajcie się, cześć.